Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie i cieplutko. Tak, to dzisiaj nastał ten dzień, kiedy chciałem Wam zaprezentować obudowę do Raspberry Pi pięć, która nadleciała wprost z kosmosu, rozbiła się na Antarktydzie, gdzie Paweł zebrał wszystkie szczątki, jak widzieliście w poprzednim filmiku, i złożył do kupy wszystko. A na poważnie już zobaczcie, w tyle stoi stary Pironman, można powiedzieć, że to już dziadek z brodą, Pironman pięć zwykły. Tu widzicie ten napis bardzo wyraźnie, Pironman pięć. Natomiast tu wyłania nam się jakaś pięknota. Zobaczcie, napis Pironman pięć Max, ale widoczny w taki szlachetny sposób, jak w jakimś, nie wiem, kamieniu szlachetnym, odbicia, przyciemniona pleksji. W starym była przeźroczysta pleksji. Czy to było brzydkie? Nie. Też było ładne, też robiło robotę. Ta obudowa naprawdę ogarnia kuwetę stara, ale ta nowa? Sami powiedzcie, gdy patrzymy na starą, to to wygląda jak powiedzmy jakieś no dobre Audi, ale tutaj mamy już Mercedesa najwyższej klasy, czy też B M W W B M z kosmosu, proszę Państwa. Tak wygląda ta obudowa. Generalnie jest podobna, może gabarytowo trochę większa, mniejsza, nie wiem, ta czerń mnie powala, pasuje do wszelkich pomieszczeń, można go naprawdę wystawić świetnie na wierzchu. Oczywiście to nie chodzi tylko o wygląd, ponieważ ta obudowa no sporo się różni od tej obudowy. Dzisiaj chciałbym Wam krótko omówić te różnice i pokazać Wam, dlaczego ta właśnie obudowa jest warta grzechu. Co więcej, pod koniec filmu i w opisie pod filmem przekażę Wam specjalny kod rabatowy do strony producenta, gdzie można nabi-, nabyć tą obudowę z piętnastoprocentowym rabatem. Mam nadzieję, że uda Wam się zgarnąć to w dobrej cenie, więc obserwujcie informacje pod, pod filmem. Moi drodzy, kochani, zobaczcie, pomijam, że to jest obudowa, em, taka czarna z pleksji, to tutaj również mamy przecież, jak widzicie, wszystkie wyprowadzenia G P I O, tylko w tej czarnej pleksji to one są naprawdę wyraźnie, o wiele lepiej nawet widoczne niż w tamtej przeźroczystej pleksji, z takich małych dodatków. Z tyłu się niczym nie różni, ale z przodu rzeczywiście jest różnica. Gniazdko na kartę pamięci, bardzo fajnie zrobione, jest, jest takie wysuwane, klikalne, dodatkowo przycisk wyłączający zasilanie, tu go nawet w tej czerni prawie nie widać, ale widzicie, że jest, gdy się wszystko odbija. No po prostu coś pięknego ta obudowa, zobaczcie, to jest, to jest jak z jakiegoś, no nie wiem, porównanie kosmiczne. W obu obudowach włączyłem podświetlenie Magic L E D-ami, Na fioletowe takie oddychanie, jak widzicie, się ściemniają i rozjaśniają, nawet prawie w podobnym momencie. No niemniej jednak w tej obudowie tutaj Pironman pięć Max, no, no, no to podświetlenie robi robotę, te otwory napisu Pironman pięć są świetne. Oczywiście, jeśli oglądasz ten filmik u mnie na kanale, to znasz poprzedni filmik o obudowie Pironman pięć, gdzie najważniejszą zaletą tych obudów, tamtej obudowy, ale również i tej jest co? Chłodzenie e, procesora i w ogóle całej płytki Raspberry Pi, bodajże najlepsze na świecie. Specjalna obudowa, dobrze przemyślana, z aktywnym chłodzeniem w jednym i w drugim. Wentylator podłączany oczywiście do Raspberry Pi pięć, sterowany automatycznie z Raspberry Pi pięć, ale dodatkowo dwa wentylatory z tyłu, które tutaj na dodatek, jak widzicie, one przebijają się, te, te ich podświetlenie takie R G B. No tutaj zaczynają się już spore różnice w porównaniu do poprzedniej obudowy. Nie tylko jeśli chodzi o wentylatory i gadżety, bo zaraz przejdziemy do tych najważniejszych rzeczy. No, ale na tą chwilę możecie zauważyć, że w tej starej obudowie coś nam się wyświetla na wyświetlaczu. I słuchajcie, tu jest mały problem w tej starej obudowie, dlatego że na tym wyświetlaczu to się wyświetla non-stop, ciągle. Owszem, możemy wejść i ręcznie to wyłączyć, ale po co? No chcielibyśmy mieć podgląd z, nie wiem, zajętości pamięci, czegoś tam, co daje nam dodatek Pironmana do Home Assistanta, bo ja akurat używam tych obudów do Home Assistanta. Problemem głównym było to, co ja nawet pisałem na forum GitHuba, czy na GitHubie producenta, żeby dorobili jakiś wygaszacz ekranu. No bo przecież te OLEDy się troszeczkę wypalają, żeby później, tylko że tu nie było czym go, by było, tu nie było czym go wyłączyć poza ręcznie wejściem na Home Assistanta. No dlatego tak zostawili, to się świeciło, to wyświetlacze potrafiły się wypalać. Ja pomijam, że tu będę chciał tworzyć własny dodatek do jednego Pironmana, jak i do drugiego, który będzie miał wygaszacze ekranu i włączanie niekoniecznie e, związane z tym, żeby trzeba było wchodzić na, e, nawet w tym starym, słuchajcie, na Home Assistanta stronę główną i tak dalej. Natomiast w tym inżynierzy firmy, która wyprodukowała, no zaskoczyli mnie, bo wprawdzie stara obudowa posiada czujnik podczerwieni i myślałem, że może będzie jakiś pilocik do wyłączania wygaszacza, tym bardziej ani wygaszacza, ani no tu pilocika by trzeba było jakoś oprogramować, nie ma w tym dodatku czegoś takiego. Natomiast w tej nowej obudowie również jest wyświetlacz, ale po pierwsze też bardzo ładnie schowany pod tym przydymionym pleksi, więc go tak wprost nie widać. Ale jak go zaaktywować? Uwierzcie mi, że on jest włączony. Wymyślono, jak wybudzać go z wygaszania. W jaki sposób? Jest to napisane w instrukcji, wystarczy zrobić tap, czyli dotknąć, puknąć. Słuchajcie, dam mu teraz kuksańca w głowę. Proszę bardzo, wyświetlacz się włączył, widzicie? Wystarczy z przodu też Kliknąć, tapnąć tutaj w tą pleksji, a ten wyświetlacz się włącza. Czasami niestety, chodzi rzadko, ale mi się zdarzyło, widzicie, on jest przesunięty o jedną linijkę w dół, ta treść wyświetlana. Tak jakby inicjalizacja poszła nie tak przy włączeniu. Nie chcę teraz wyłączać i włączać ponownie, bo w większości wypadków włącza się dobrze. W starym Pironmanie to mi się nie zdarzyło, w tym się zdarzyło, więc tu pewnie jeszcze inżynierowie będą rozwijali nowsze wersje dodatku do Pironmana i ten drobny błędzik, który się czasem może objawić, poprawią. Jak jest zatem zrealizowana, bo to jest ta ciekawostka, to wybudzanie. Widzieliście, że puknąłem. Czyli co? Co w środku jest? No bo na początku myślałem, że tap to, że z przodu trzeba dotknąć i że jakiś czujnik dotyku. Nie. Słuchajcie, czujnik wstrząsów. Dlatego można go, zobaczcie, no on tu się minutę świeci, później będzie można tą obudową w ogóle zakołysać i on się też włączy. To nie chodzi tylko o to, żeby kołysać obudową, ale jak widzicie, fajne puknięcie w szybkę z przodu, z góry, delikatne puknięcie i wyświetlaczek się włącza. To jest już poważne rozwiązanie. Jest wygaszacz. No może nie, może nie to, że wygaszacz, on się całkiem wyłącza. Ja bym zrobił jakiś wygaszacz najpierw piękny, żeby tam się coś pokazywało, ale to będzie w moim dodatku. W ich, o, zobaczcie, zgasł, widzieliście w międzyczasie, jak gadałem, więc jeszcze raz spróbuję go jakoś tutaj w ogóle poruszyć, tą obudowę. O, o, zobaczcie, w pierwszym momencie się przełączył, w ogóle coś mu nie poszło, teraz wyświetlił dobrze. No ale generalnie wyświetla dobrze, tylko to przesunięcie o linijkę czasami ma chyba w związku z tą błędną inicjalizacją. Ale to nie są zalety y, wszystkie tego, y, tej obudowy. Dlatego muszę koniecznie Wam je pokazać. Dajcie mi sekundkę, zaraz otworzę. Paweł to wszystko ładnie skręcał. Ja otworzę jednak tą boczną część obudowę, żeby Wam pokazać, co kryje się w środku. A to jest, słuchajcie, już naprawdę, to nie są żarty, to jest potęga. Zaraz wracam. Już słuchajcie, obudowę odkręciłem tą tylną ściankę, proszę bardzo, ukazuje nam się wnętrze po raz pierwszy. Widzimy również te dwa wentylatory. One są, moi drodzy, podświetlane R G B, ale jaka jest różnica w ich działaniu? Bardzo istotna. Ja o tym również pisałem do inżynierów na GitHubie z firmy SunFunder, żeby to poprawili, ale tego się w starej obudowie nie dało pewnego efektu poprawić. Wiecie jakiego? Otóż domyślnie, ja teraz nie pamiętam, czy stan na pinach G P I O w, w Pironmanie, nie pamiętam, chyba jest wysoki. I sterowanie tymi wentylatorami w starym Pironmanie jest z któregoś pinu G P I O za pomocą tranzystora MOSFET, tylko że niestety po włączeniu zasilania one się od razu włączają i świecą i kręcą. I co więcej, nawet troszkę hałasują bardziej na pełnej, a one tylko mają typ, e, znaczy sposób albo włącz, wyłącz, nie mają P W M a te tylne wentylatory, tak jak ten główny wentylator. Natomiast te tylne wentylatory od razu po włączeniu zasilania ciach i idą na całość. Dopiero gdy zainstalujemy dodatek Pironmana w starym Pironman pięć w tej obudowie, to one zostaną przejęte przez oprogramowanie i zostaną wyłączone, ewentualnie włączane, gdy jest gorąco.
No bo właśnie, tam nie przewidziano, że ten domyślny stan pinów G P I O jest taki, że ten tranzystor zawsze po włączeniu zasilania będzie tu aktywował te wentylatory. Więc taka trochę widać, że może nie to, że niedoróbka, ale, e, bo to potem się przełącza, ale widzicie, no ale pewien niesmak pozostaje. Tutaj inżynierowie w nowym poszli po rozum do głowy. Gdy włączycie zasilanie, te wentylatory są głuche jak pień, w ogóle się nie odzywają, czyli działają tak, jak powinno być. Tu już zmieniono tranzystory MOSFET na takie, które, e, przy domyślnym stanie pinów G P I O są wyłączone i nie włączają wentylatorów. Dopiero jak się włączy oprogramowanie, to ono, gdy trzeba, te wentylatory potrafi włączyć. Zaletą dodatkową tego Pironmana jest to, że te tylne wentylatory działają o wiele ciszej niż w starym Pironmanie, a więc to jest ogromny plus, ale to nie wszystko. W starym Pironmanie wentylatory można było tylko z poziomu oprogramowania albo włączyć, albo wyłączyć ich obracanie, ale nie tylko, razem podświetlenie R G B. Tymczasem ktoś, kto lubi, lubi modding, który, kto lubi bajery, chciałby mieć możliwość na przykład osobnego wyłączania, e, tego podświetlenia, żeby bo go razi. Ktoś, kto lubi podświetlenie, to chciałby móc oddzielnie włączać podświetlenie, nawet gdy wentylatory są wyłączone. Ot tak, żeby było ładnie. No i w nowym Pironmanie, moi drodzy, mamy dwa tranzystory, e, do sterowania, jeden niezależny do sterowania wentylatorami, a drugi niezależnie do sterowania samym podświetleniem. Zaraz postaram Wam się to pokazać. Ja idę nie od tych największych ciekawostek, nie od tych, no, nie od strony największych możliwości, ale jednak chciałbym po kolei omówić to, co różni oba, e, te zestawy, te sety, co różni te obie obudowy, żeby dobrze powiedzieć. Tu oczywiście widzicie super wentylator, e, który naprawdę jest porządny, aktywne chłodzenie. Ten się prawie nigdy nie chce włączać w tej obudowie. Jest tak solidne, em, chłodzenie tego radiatora, który jest w środku na obudowie, em, e, Raspberry Pi. E, więc, e, gdy dobrze skonfigurujemy, to tylne się prawie nigdy nie włączają, więc dobrze, że dorobili podświetlenie R G B, bo dla oka jakbym chciał, żeby było, to będzie. Nie muszą się kręcić. Widzicie, że one się teraz nawet nie kręcą, bo tak jest skonfigurowane, ale podświetlenie właśnie jest włączone. Zaraz Wam to pokażę. Ten się załącza, gdy naprawdę na maksa obciążymy procesor w Raspberry Pi. Niekoniecznie do Home Assistanta, może służyć do, e, zwykłego Linuxa, tego Bookworm, Worm, który jest, który też zainstalujemy. Co więcej, jest chyba teraz już dodatek nawet do zwykłego Linuxa, żeby móc sterować tym całym, tym wszystkim, bo wcześniej zdaje się do tego Pironmana było to tylko do Home Assistanta. Więc takie są drobne różnice. E, więc to chłodzenie jest naprawdę bomba w obydwu, rewelacja. Tylko że tutaj coś dla oka jeszcze dochodzi. Te wentylatory duże są piękne, takie same jest tutaj, w starym i w nowym, więc to jest identycznie tak samo wspaniale. Ale dobra, przyjrzyjmy się do środka. Zobaczcie, co tu mamy. Nie wiem, jak tu tą kamerę, y, ustawić. O, ale ja używam jak zwykle moich ulubionych dysków Samsung Pro jeden terabajt.
I zobaczcie, że jest miejsce, są takie dwa sloty, gdzież one są? Tutaj są. Są, nie jest, w starym Pironmanie mieliśmy tak zwany hat, na który można było osadzić dysk S S D. Zresztą dysk N V M E. Zresztą zobaczcie, przybliżę go tutaj. Jest taki hat. O, i widać go dobrze. I można osadzić tylko dysk S S, ten dysk N V M E i już. Ale tutaj mamy coś niesamowitego, proszę Państwa. To jest obudowa z kosmosu. Tu mamy, o, tu mamy dwa sloty. Na je, w jednym podłączyłem dysk i to są oba sloty N V M E, pełen, pełno, teoretycznie pełnoprawne. Zaraz wytłumaczę różnicę, bo wiecie, że ja to lubię wyjaśnić do końca. Tam od spodu sobie w międzyczasie migają diodki. Fajnie to wszystko wygląda. Natomiast w drugim mamy drugi slot, do którego można podpiąć niekoniecznie drugi dysk, chociaż można drugi dysk. To co najważniejsze i dlaczego w rysunku tytułowym tego filmu jest taki wielki napis A I? No nie dlatego, że ten rysunek stworzyła sztuczna inteligencja, ale dlatego, że tu można osadzić na przykład moduł sprzętowy ze sztuczną inteligencją, e, o nazwie Hailo osiem L. Moi drodzy, potęga, to pozwala nam na super, e, wykonywanie programów i analizy z kamer i tak dalej. No niesamowite możliwości, jeśli jeszcze się nie zetknęliście z tym modułem, no to szkoda, ale jak znacie mnie, to pewnie wiecie, że przyjdzie czas, że zetkniecie się z tym modułem, zobaczycie, co on robi, to wtedy was zaciekawi. Taki niewielki modulik, zobaczcie, dysk, e, twardy, no jak to ułożyć? Tutaj przybliżę, o. Dysk twardy, moi drodzy, jest o tak. Dysk twardy tutaj jest długi, najdłuższy, jaki jest możliwy do zainstalowania, a ten modulik sięga sobie tylko do tego miejsca. Widzicie? Odtąd, powiedzmy, odtąd dotąd. Natomiast można go wykręcić i można dołożyć drugi dysk. Słuchajcie, to też różnej długości, wielkości, pojemności i tak dalej. Co to nam daje? Co nam daje możliwość dołożenia dwóch dysków z kolei, jeśli nie chcemy korzystać z modułu Hailo osiem L? Słuchajcie, no, no chyba sami to rozumiecie. Możemy zrobić sobie mirroring, mirroring dysków. Możemy mieć RAID zero, RAID jeden. Możemy mieć dwa dyski naraz jako, e, zdaje się, jako, e, osobne przestrzenie pojemności, gdyby trzeba było. Chociaż bardziej ciekawe tu jest możliwość stosowania RAID zero, RAID jeden. No niemożliwe wcześniej, nie do wykonania. No oczywiście ci, którzy się lepiej znają, wiedzą, że Raspberry Pi, i to jest ta bardzo ważna techniczna uwaga, posiada tylko jeden kanał tak naprawdę i obsługuje jeden kanał P C I E. No to jak to się dzieje, że można podłączyć dwa dyski albo dysk i moduł Hailo osiem, który też ma złącze N V M E. Jest to jeden z najlepszych modułów na świecie, tak w ogóle ten moduł A I, ten Hailo, Hailo osiem L, słuchajcie, rewelacja. Będę o nim robił osobne poradniki, bo to się nie godzi, żeby nie zrobić. Są jeszcze inne moduły też do sztucznej inteligencji, ale ten <laughs> naprawdę ogarnia kuwetę, ale to na później.
Moi kochani, otóż jak to się dzieje, że można podłączyć dwa dyski, czy też moduł i dysk, skoro jest tylko jeden kanał P C I E w Raspberry Pi? Otóż na tej płytce chata zastosowano scalak, który jest tak zwanym, no można powiedzieć w uproszczeniu, hubem, koncentratorem, który rozdziela tą magistralę P C I E Raspberry Pi na dwie. Na dwie niezależne, z których można działać. I on oczywiście zarządza przepływem informacji pomiędzy, pomiędzy dyskiem a Raspberry Pi, pomiędzy Hailo osiem a Raspberry Pi, albo pomiędzy jednym dyskiem i drugim dyskiem. No, gdy to mówię, to już każdemu się chyba nasuwa informacja w głowie, taka przychodzi do myśl do głowy, no zaraz, to skoro jest tylko jeden kanał P C I E, mamy dwa dyski, albo moduł i dysk, to jak to się dzieje, że w tym samym czasie działają dwa naraz? No ten przełącza, ale skoro przełącza raz jeden, raz drugi dysk, no to siłą rzeczy obydwa nie mogą mieć takiej samej wydajności, no bo, no bo jak? No tego się nie zrobi. Ale jednak nawet jak dwa oba dyski N V M E, szybkie weźmiemy dyski, bo tu mogą być te szybkie obsługiwane, to nawet gdy ich przepustowość spadnie o połowę, to to jest i tak drastycznie, gigantycznie dużo większa przepustowość niż karty microSD, którą na przykład wkładamy. Weźmy najszybszą kartę microSD, to jak tu będziemy mieli dwa dyski i one będą w mirroringu, będą, będziemy mieli kopię zapasową, wiecie, chcemy mieć niezależną, taką żelazną kopię, że nawet taki jeden dysk strzeli, to będzie działało na drugim. Rozumiecie, o co chodzi? Po to są te mirroringi, rajdy i tak dalej. To nawet gdy będzie ta wydajność tych dysków obu o połowę niższa, to będzie szybsza od karty. No ktoś powie, dobra, hola hola, ale ja przecież mogę sobie podłączyć z tyłu do złącza U S B e, takiego e, Pironmana, takiego Raspberry Pi, zwykły dysk S S D jakiś tam, e, albo nawet dwa. E, i, ale czy dwa będą miały taką samą przepustowość? No tu by trzeba było się zastanowić, porobić testy, zobaczyć, jak to będzie wyglądało przez U S B. Generalnie te dyski podłączane przez U S B i tak siłą rzeczy są mają mniejsze przepustowości niż dyski N V M E. W efekcie końcowym, e, mamy, że tak powiem, bez plątania się kabli i dysków na zewnątrz obudowy, możemy umieścić dwa dyski wewnątrz i mamy porządnego rajda, mirroring dysków, czyli jeden padnie, drugi działa. Działa to wszystko szybko, fajnie i przyjemnie. Oczywiście, gdy działamy z modułem Hailo i przyjdzie nam robić ćwiczenia zaawansowane, bo moduł Hailo służy generalnie do, e, wspomagania obróbki obrazów na żywo z kamer, rozpoznawania ludzi i tak dalej, i tak dalej. Niesamowite rzeczy można robić. No to taki moduł, tam się mówi, że on ma ileś teraflopsów, prawda, jeśli chodzi o swoją moc obliczeniową. No to wymaga oczywiście dużej przepu-, przepustowości na magistrali P C I E. Oczywiście, gdybyście takie coś podłączali jakąś przejściówką do komputera P C, nawet starszego, który ma nie jedną, a dwie magistrale P C I E, no to byłaby wykorzystana pełna jego, e, moż-, pełne jego możliwości wraz z możliwościami dysku. Tutaj będzie to też ograniczone, że te teraflopsy spadną co nieco, no bo musi się dzielić mocą właśnie z dyskiem. Z drugiej strony przychodzi też do głowy trzecia, inna konfiguracja, że instalujemy tylko moduł Hailo osiem, N V M E nie instalujemy, podłączamy dysk zewnętrzny, który też będzie chciał używać P C I albo kartę nawet, gdy tam nie trzeba dużej pojemności, ale nam zależy tylko na Hailo i wtedy taki Hailo w takim chacie będzie miał pełną przepustowość. A więc zobaczcie, że możliwości są naprawdę dowolne i niesamowite. Ale dobra, obiecałem, że, e, przełączę się na drugą kamerę, gdzie pokażę Wam, jak to można teraz załączać, przełączać te wentylatory, żebyśmy, albo te diodki, które migają, żebyście zobaczyli dokładnie, o co chodzi. Sekundka, zaraz wracam. I już jestem, moi kochani, przełączyłem się na pulpit, wziąłem sobie program M K I P Scanner, znany pewnie Wam wszystkim, a jak nie, to zainteresujcie się nim, bo jest darmowa wersja, można, pomaga badać sieci i tak dalej, ale nie o to chodzi. Tutaj mam właśnie, e, po-, postawiony, e, system Home Assistant na tym właśnie czarnym, e, krystalicznie czarnym, szlachetnym, e, Pironmanie pięć Max. Klikam dwa razy, wchodzę sobie na naszego, e, na nasz, na sterowanie naszym Home Assistantem, przechodzę na moduł, który doinstalowałem, dodatek Pironman pięć Max, gdzie oczywiście jak znacie ten dodatek, to można tu sobie śledzić wykresy, temperatury, bajery różne i tak dalej, ale ma procesor, jakie jest zużycie, no to są fajne, ale tutaj rzadko kiedy przecież zaglądamy, chyba że kiedyś do logów będziemy chcieli zajrzeć. Natomiast tu możemy wejść, widzicie, kliknąć w ustawienia i możemy sobie włączyć Dark Mode, ale to dla tej aplikacji na, na tym, to nas nie interesuje. Show, po, możemy pokazywać dyski niezamontowane, wszystkie rdzenie, żeby pokazywało, mamy przełączniki. Załóżmy, że to nas nie interesuje. Chcemy sobie na wyświetlaczu O L E D pokazywać temperaturę w Celsjuszach czy w Fahrenheitach. Możemy w ogóle dys-, ten O L E D włączać albo wyłączać. No tutaj teraz nie poka-, nie widzicie, bo jest odwrócona obudowa, chociaż no dobra, no czemu nie, no, no zobaczmy, no jest, jest włączony. Mogę klikać, zobaczcie, że to jest responsywne, włączony, wyłączony. Przełączamy się na widok wentylatorów, bo to Wam chciałem, moi drodzy, pokazać ko-, ko-, dokładnie. Czyli O L E D-a na razie zostawiamy. Mamy tutaj, mm, tu jest opcja O L E D Rotation, można go do góry nogami wyświetlić. Nie wiem po co, bo kto by stawiał obudowę do góry nogami. No ale, ale jest opcja, panie. No dobra, R G B Enable to jest sterowanie tymi diodkami. Zobaczcie, podświetleniem, które sobie oddychają. Właśnie wyłączyłem, włączyłem. Kolorek mam ustawiony fioletowy. Jak nie wierzycie, że to można zmienić, to proszę bardzo, ustawię na przykład na jakiś tam niebieski, taki jasno niebieski, o powiedzmy. Ok, i już widzicie, że diodki mi się rozświetlają na niebieski. Tu mam, e, sterowanie ich jasnością, żeby za-, mocno raziły po oczach albo mniej raziły po oczach w tym oddychaniu, albo prawie wyłączone. Widać, że to są cyfrowe diody, ale to działa jak P W M prawie. Mam ustawiony tryb oddychania, ale mogę zrobić jakieś inne metody, tęczy, będą się kolorki zmieniały. Zobaczcie, teraz pływają jakieś tam kolorki po tych diodkach, ale ja to sobie lubię ustawić, że jest breathing, czyli oddychanie. Ja sobie lubię ustalić kolorek taki Czerwonawy, proszę bardzo, i to jest moje oddychanie. Tutaj sobie regulujemy szybkość tego oddychania. Jak dam w dół, to bardzo wolno, jak dam w górę, to zaczyna bardzo szybko sobie oddychać. Ale to nie jest to najważniejsze, co chciałem Wam pokazać, moi drodzy. Nie zasypiajcie, uwaga! Performance, to tutaj regulujemy, czy te wentylatorki mają być włączone, czy nie. Proszę bardzo, jak dam w tej chwili, ponieważ nic się nie grzeje te, i tak dalej, no to one nie są włączone nawet. Mamy cztery, czy kilka stopni regulacji mocy. Dałem tutaj balanced, czyli gdyby się chociaż trochę nagrzał, a widać, że nie jest za bardzo nagrzany, to już by się to, już by się to włączało. Potem mogę kolejny stopień, kolejny, gdy dam maksymalny, to jednocześnie spowoduję tym, że te wentylatorki będą działały, od razu się włączą. Mam nadzieję, że w tej małej kamerce, chociaż spróbuję tutaj ten widok powiększyć, żebyście zobaczyli, że one się włączą, gdy przełączę na performance. Ciach. O, i już widzicie, wentylatorki wystartowały, oba wentylatorki. Nie ma sterowania jednym i drugim, a to też by się może przydało. Na przyszłość, panowie inżynierowie, pomyślcie o tym. Ale ciekawostka jest taka, co mnie zaskoczyło i to bardzo przyjemnie, to fan L E D. Widzicie, jest on. Można zrobić opcję off. Niech się kręcą, ale jak mi przeszkadza, żeby było to podświetlenie wentylatorów, to wyłączam. Z drugiej strony, jak mi nie przeszkadza, jak chcę, to mogę wyłączyć wszystko w ogóle L E D-y, L E D-y, jak mi przeszkadzają, to mogę też wyłączyć te górne i proszę bardzo, mam tylko jakieś diodki świecące na chacie i tak dalej, prawda? Ale mogę sobie włączyć znowu podświetlenie R G B, ono się zmienia. Mogę włączyć opcję follow, która, nie doczytałem w dokumentacji jeszcze, która zdaje się będzie miała jakiś kolorek jeden, ale będzie podążała wraz z... A nie, też się zmieniają kolorki. Sorry, tego się nie dowiedziałem na tą chwilę, to już wy sobie pobawicie, poczytacie dokumentację. Generalnie, moi drodzy, no obudowa rewelacyjna, w pełni kustomizowana. Tutaj jest trochę y, za szybko to oddychanie, to ja je sobie troszeczkę spowolnię, o, żeby było tak po mojemu, po mirkowemu, proszę bardzo. I teraz jak wentylatorki akurat mają kolor fioletowy, to się wszystko zgrywa, teraz wentylatorki dostają koloru białego. No słuchajcie, pięknie to wygląda. Słychać tutaj troszeczkę, jak one pracują, pewnie moja kamera wycisza to, tą ich pracę, ale wyobraźcie sobie, że ta ich praca, tych wentylatorów, yy, będzie tak naprawdę, one będą załączone tylko wtedy, kiedy dojdzie do totalnego przegrzewania, gdy będzie Home Assistant czy tam serwer Linuxa robił coś bardzo, bardzo obciążającego, a w tym momencie sobie wyobraźcie, że ja je ręcznie włączyłem na stałe, a przecież ten wentylator tutaj główny jest wyłączony. Pierwszy, w ogóle algorytm jest załączania wentylatorów tak normalnie, gdy tym regulujemy taki, że najpierw, gdy się robi gorąco, to się włącza ten super duży wentylator. Dopiero później, gdy ten jest włączony już P W M-em na maksa, a temperatura jest, czujniki pokazują, że w całej budowie robi się gorąco, czyli temperatura wschodzi powyżej tam czterdziestu stopni ileś i tak dalej, no to proszę bardzo, wtedy dopiero o ten moment powoduje, że jak tu przekroczy temperatura, to one się włączają na maksa. I to jest naprawdę bardzo fajne sterowanie, a jak widzicie, gdy jest wyłączony, to możemy zostawić samo podłączenie, włączone ten podświetlenie R G B, ale, które też się zmienia, albo możemy je wyłączyć, albo włączyć, albo wyłączyć, więc naprawdę działa to wszystko tutaj świetnie. Jednocześnie zobaczcie, że temperatura C P U jest utrzymywana praktycznie naprawdę na stałym poziomie. Ja do tej pory robiłem różne testy, może nie takie stres testy, a przygotowuję się do takiego testu, żeby bardzo mocno obciążać procesor i zobaczcie, jak to będzie sobie radziło przy takim mega obciążeniu. Na to o tym zrobię oddzielny poradnik. No to, moi drodzy, będziemy mogli porównać sobie wtedy obudowę Pironman, jak ona sobie radzi, jak sobie radzi sam goły Raspberry Pi albo Raspberry Pi w jakiejś obudowie dobrej, zwykłej, radiatorowej, żebyśmy mieli bardzo dobre porównanie. Chcecie taki poradnik? Dajcie znać tu pod filmem, bo zobaczycie, że zrobię to porządnie. Ja wiem, że wielu ludzi robi takie poradniki o wydajności, o ogrzewaniu, o throttlingu i tak dalej, ale mi się wydaje, że nieraz nie wszyscy nie do końca to rozumieją, szczególnie w aspekcie dobrego chłodzenia Raspberry Pi stosują jakieś tam małe zabawkowe radiatorki. Ja zawsze mówię też, że do Raspberry Pi musi być porządna radiatorowa obudowa. I Wam je pokazywałem w innych poradnikach. Natomiast Pironman, chociaż nie obudowuje tak jakby w pełni, zobaczcie, w środku jest taka blaszka tam pod tym dużym wentylatorem, ale ona przepięknie schładza wszystkie najważniejsze chipy na Raspberry Pi pięć i z tym wielkim wentylatorem, który tutaj już samo ta jego obudowa, widzicie, mają, ma tutaj tak zwane rurki, te miedziane, to jest chłodzenie najlepsze, jakie może być, zresztą przeniesione wprost z pecetów, tylko że zminiaturyzowane. Moi kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że to dzieło z kosmosu Wam się spodobało. Widzicie, w międzyczasie sobie działałem, wyświetlacz mi się wyłączył. Puk, puk w główkę, panie wyświetlacz, włącz się i już działa. To pewnie albo mi się źle zainicjalizował, albo, albo, albo tak jest, nie pamiętam już teraz tak naprawdę, bo dużo jeszcze na tej nowej obudowie nie działałem, ale niedługo przezbrajam swoje Home Assistanty, które chodzą na, raz, na obudowach starych Pironman pięć, przezbrajam na tą nową, natomiast oczywiście starych obudów nie wyrzucam, broń Boże. One mi się przydają, przydadzą do innych zastosowań, bo im dłużej działam z Raspberry Pi, tym w głowie rodzi mi się coraz więcej zastosowań dla tych modułów, a z Wami się również będę nimi dzielił w innych poradnikach. To by było na tyle. I słuchajcie, teraz ta informacja najważniejsza tutaj w filmie, no tego już nie wkleję, a może wkleję, gdy będę to kończył mówić, natomiast Wam na pewno wkleję pod filmem wyraźny kod rabatowy oraz stronę, na którą należy wejść, żeby skorzystać z tego kodu rabatowego.
Jeśli gdzieś indziej znajdziecie jeszcze taniej, no to fajnie, ale jeśli nie i ten kod rabatowy Wam się przyda, no to super. Specjalnie rozmawiałem z producentem, żeby dla moich widzów zrobił i to poważny, piętnastoprocentowy kod rabatowy. No to nie w kij dmuchał, powiem Wam, jak na cenę e, takiej obudowy, która no, wzbudza pożądanie. <laughs> No moje na pewno, ale z tego co wiem, wasze też. I jak zobaczycie gdzieś kiedyś poradniki przyszłe, co jeszcze ona może robić dzięki temu Hailo osiem, co możemy z kamerami robić, o, no to słuchajcie, to będą wtedy dla Was wielkie zaskoczenia. Panie puk puk, proszę mi tu wyświetlać. <laughs> No, a jak ja zrobię jeszcze swój dodatek do Pironmana, jeśli chodzi o wyświetlanie O L E D a, no to zobaczycie, to będą jeszcze inne fajne rzeczy. Teraz już uciekam, hej, papa.